Muszę zrobić mieszankę wywołującą barwnik i wypróbować ją na dokumencie. Trochę palonego wapna, trochę wody. Wszystko jest lepsze z ptasim gównem. Trzeba zaczekać, aż się rozpuści. Cuchnie jak szczyny, ale działa. Kartka zabarwiła się na pomarańczowo, nie na niebiesko. Więc list jest fałszywy. Kimbold nie miał z tym nic wspólnego. Miałeś rację, baronie. List jest fałszywy.
Oczywiście, że miałem rację. Nigdy nie targnąłbym się na życie Busiego. Bękart czy nie, to przecież dziecko. Twoja zapłata. Chcę, byś zrobił dla mnie coś jeszcze.
O co chodzi?
Hrabia Lejus Maravel. Słyszałeś o nim, prawda?
Młody, ambitny, zdolny, przystojny.
Oszczędź mi tego, proszę. Tak, tak, tak. Jest ambitny aż do granic. Ledwo delegacja temerska przyjechała do Lochmuin, a jego ludzie od razu rozpoczęli regularne wizyty w obozie Nilfgaardczyków.
Maravel jest zdrajcą?
O, każdy ma prawo rozmawiać z ambasadorem bez wstydu i konfidencjonalności, zgodnie z dworską etykietą. Ale całe to wysyłanie gońców i liścików przypomina mi jednak zaloty.
Ciekawi cię, baronie, treść owych liścików.
Chcę, byś dowiedział się, co hrabia planuje. Ten człowiek sprzedałby swoją matkę, byle tylko przypodobać się cesarzowi. Dowiedz się, co za wiadomości nosi goniec Maravela. A jeśli w istocie doszło do zdrady, koniecznie powiadom Natalisa. Zapewniam, że sowicie cię wynagrodzę.
Porozmawiam z nim.
Panie, wiemy, gdzie oni są. Czekamy na twój rozkaz.
Co za cudowny dzień! Pozbądźcie się ich.